Witam Was serdecznie i gorąco na kanale Technostrefa, z tej strony Szakal, a dzisiaj odpowiem na dwa pytania. Dlaczego moim zdaniem warto kupować i dlaczego nie warto kupować Samsunga Galaxy S dziewięć Plus? Zapraszam serdecznie do oglądania. Rozpoczynamy od rzeczy niewątpliwie najważniejszej, czyli od nowego aparatu Super Speed Dual Pixel. Cały czas dwanaście megapikseli, ale tym razem mamy najszerszą, najjaśniejszą przysłonę na rynku f jeden i pięć, co więcej, regulowaną do wartości f dwa i cztery. Zapewni to nam lepszą regulację ekspozycji, a także bardzo dobrą ostrość obrazu, nawet jeżeli będziemy fotografować bardzo jasne krajobrazy. Co więcej, ten aparat na pewno będzie miał usprawniony algorytm przetwarzania obrazu, dlatego możemy spodziewać się super zdjęć w kiepskich warunkach oświetleniowych, a także na pewno będzie to mniejsza ilość szumów i generalnie zdjęcia będą po prostu ładniejsze względem S osiem, a także względem konkurencji. Po prostu będzie to najprawdopodobniej najlepszy aparat na rynku, albo jeden z dwóch najlepszych, bo drugim na pewno będzie ten zamontowany w Google Pixel dwa.
Cześć, tutaj Szakal i witam Was z przepięknej Barcelony. To, co jest za mną, to właśnie Barcelona. A zapraszam Was dzisiaj na test aparatu w Galaxy S dziewięć. Oglądajcie.
Kolejna rzecz związana z aparatem to tryb Super Slow Motion, znany z Xperia X Z dwa, Xperia X Z Premium, czyli dziewięćset sześćdziesiąt klatek na sekundę w jakości siedemset dwadzieścia p. Także aparat to jest zdecydowanie solidny powód, dlaczego warto kupić S dziewięć. Matryca przedniego aparatu się co prawda nie zmieniła, to cały czas osiem megapikseli f jeden i siedem, ale dodano nową funkcję oprogramowania, czyli coś na wzór Animoji z iPhone'a dziesięć, mianowicie emoji A R, czyli możliwość tworzenia wirtualnych awatarów naszych własnych twarzy, no i dzięki temu będziemy mogli wysyłać coś takiego za pomocą gifów do swoich znajomych. Druga bardzo istotna rzecz to głośniki stereo. Samsung w końcu po kilku latach zdecydował się albo wynalazł możliwość wprowadzenia tych właśnie głośników stereo do swojego smartfona, dokładnie w takiej samej konfiguracji jak ma to miejsce w iPhone'ie, czyli jeden znajduje się tutaj pod słuchawką telefonu, a drugi na dolnej krawędzi. Nie jest to oczywiście rozwiązanie doskonałe, bo lepszym patentem byłoby umieszczenie dwóch głośników na froncie urządzenia, no ale ważne, że w końcu w Samsungu mamy dwa głośniki, a ten jeden głośnik, który był w S osiem, S siedem, S sześć, cały czas niestety był jedną z głównych wad tego urządzenia, jak na flagowca. Warto jednak wspomnieć, że te głośniki są sygnowane marką A K G, ale że ta marka już od kilku lat należy do Samsunga, to może nie jest już to tak ekscytujące. Natomiast głośniki wspierają także standard Dolby Atmos, co jest już bardziej szanowane na rynku i mają zapewniać dźwięk w trzystu sześćdziesięciu stopniach. No i trzeci powód, dlaczego warto kupić Galaxy S dziewięć, nie jest już taki oczywisty, bo to jest ogólne udoskonalenie tego smartfona, a przede wszystkim przeniesienie tego czytnika linii papilarnych, który tutaj w S osiem był z boku, pod aparaty w przypadku S dziewięć Plus albo pod jeden obiektyw w przypadku S dziewięć.
Jest on też obrócony o dziewięćdziesiąt stopni, no i krótko mówiąc jest dużo bardziej ergonomiczny. Możemy go teraz tutaj normalnie wyczuć, kiedy po prostu smartfon mamy w ergonomicznej, normalnej pozycji, w której używamy go na co dzień. No i poza tym oczywiście mamy taką funkcję jak inteligentne skanowanie, czyli w końcu w S dziewięć możemy wykorzystywać jednocześnie odblokowywanie twarzą, jak i skanerem tęczówki oka. I smartfon w zależności od warunków, zapewne oświetleniowych, będzie dobierać odpowiednią metodę. No i generalnie nie mamy tutaj oczywiście Face I D znanego z iPhone'a dziesięć, nie mamy rzutnika skanera trójwymiarowego naszej twarzy, co niestety nie będzie nam zapewniać najwyższego bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o S dziewięć, ale przynajmniej te wszystkie jakby sposoby biometrycznego, e, odblokowywania urządzenia są udoskonalone, zapewnia to platforma bezpieczeństwa Knox trzy jeden. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie się sprawować w praktyce i czy będzie można odblokować na przykład naszego smartfona za pomocą zdjęcia. Pierwszym i podstawowym powodem, dlaczego nie warto kupować S dziewięć, jest niezmieniony praktycznie w ogóle design i ergonomia względem S osiem. Te smartfony wyglądają naprawdę bliźniaczo i co więcej, S dziewięć w porównaniu do S osiem jest cięższa o osiem gramów, natomiast wersja Plus jest cięższa aż o szesnaście gramów i waży niemalże sto dziewięćdziesiąt gramów w sumie, a zatem jest to naprawdę smartfon bardzo ciężki. Poza tym oczywiście trzeba oddać Samsungowi to, że przeniósł ten nieszczęsny czytnik linii papilarnych, który znajdował się z boku obiektywu, pod ten obiektyw, ale nadal zdecydowanie wersja Plus jest dla większości osób zbyt duża do użytkowania. Trzymając go w jednym ręku praktycznie nie jesteśmy w stanie dosięgnąć górnej krawędzi urządzenia, przez co ergonomia tego typu rozwiązania stoi na bardzo niskim poziomie. No a poza tym oczywiście sam design nie zmienił się zbyt mocno. Narzekam na ergonomię w S dziewięć Plus, ponieważ nie jest to telefon, który mógłbym używać na co dzień, ale jednak trzeba oddać Samsungowi to, że ramki wokół ekranu zostały nieco pomniejszone, cała wysokość telefonu została zmniejszona, no i przede wszystkim zostały poprawione te krawędzie. One zostały tak ścięte w taki sposób, że po prostu ten telefon dużo lepiej leży w dłoni i jest mniej śliski. No dobra, ale jeżeli ktoś może przełknąć ten niezmieniony design, to zdecydowanie wielką wadą S dziewięć i taką samą wadą jak miała S osiem jest pojemność baterii. trzy tysiące miliamperogodzin w przypadku S dziewięć i trzy i pół tysiąca miliamperogodzin w przypadku S dziewięć Plus. Przypominam tylko, że Galaxy S siedem Edge, smartfon sprzed dwóch lat, miał baterię o pojemności trzy tysiące sześćset miliamperogodzin, no i jeszcze był cieńszy od S dziewięć. Także zdecydowanie jest to duży minus. Nie wiem, dlaczego Samsung taką małą baterię pakuje i mam przekonanie, że pomimo tego, że jest tutaj energooszczędny procesor, to i tak ten smartfon będzie miał problemy z wytrwaniem do końca jednego dnia, czyli będziemy musieli go najprawdopodobniej ładować w ciągu dnia albo mieć ze sobą powerbanka, a to jest bardzo irytujące. No i ostatnim powodem, dlaczego nie warto kupować tego smartfona, jest jego cena. Musimy za niego dopłacić aż tysiąc trzysta złotych Względem S osiem, która tak na dobrą sprawę dużo się nie różni, ma tylko nieco gorszy aparat, no i nie ma głośników stereo, a poza tym dostajemy praktycznie to samo, a kosztuje tysiąc trzysta złotych więcej. No i jeszcze trzeba zaznaczyć, że S osiem na pewno jeszcze troszeczkę stanieje po premierze właśnie S dziewięć. Dlatego jest to zdecydowanie mocny powód, aby przekonać ludzi, żeby nie kupowali Galaxy S dziewięć. Reasumując, można rzec, że jest dokładnie tyle samo powodów, dlaczego warto kupić ten telefon, jak i tyle samo powodów, dlaczego go nie warto kupić. Pamiętajcie, że ten problem ergonomii jest odczuwalny raczej tylko w przypadku S dziewięć Plus. W przypadku S dziewięć małej już ten telefon dużo lepiej leży w dłoni i będzie używalny dla większości osób, które nawet mają mniejsze ręce. No ale oczywiście, jeżeli chodzi o powody, dlaczego warto, no to przede wszystkim jest to aparat, są to głośniki stereofoniczne, przynajmniej moim zdaniem. Ta funkcja również slow motion w aparacie, która zapewnia nam dziewięćset sześćdziesiąt klatek, no ale trzeba pamiętać o tym, że chociażby w najnowszej Xperii X Z dwa mamy również dziewięćset sześćdziesiąt klatek, ale w jakości dziesięć osiemdziesiąt p, czyli dużo lepszej. Galaxy S dziewięć może wydawać się telefonem, który nie zmienił się dużo względem S osiem, ale po spędzeniu kilkudziesięciu godzin z tym urządzeniem muszę stwierdzić, że jednak tak nie do końca jest i to urządzenie zostało naprawdę dopracowane. Ale oczywiście, czy warto, czy nie warto z S osiem wymieniać, no to odpowiedziałem na to pytanie już w innym odcinku i myślę, że tutaj zdecydowanie odpowiedź brzmi nie warto. Chociaż oczywiście nie zmienia to faktu, że jest to świetne urządzenie i na pewno godne polecenia i myślę, że naprawdę warto się nim zainteresować. A tymczasem zapraszam Was serdecznie do zostawienia Waszej opinii w komentarzu poniżej na temat tego urządzenia, co Wy sądzicie o tym dużym bydlaku, czyli S dziewięć Plus, a także o wersji mniejszej, czyli S dziewięć. Zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie ten filmik, jeżeli Wam się podobało, a tymczasem żegnam się z Wami. Mówił dla Was Szakal, subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych filmów. Trzymajcie się, pa pa!